Dziś pokażę, w jaki sposób można przekazywać obrazy z laptopa na telewizor High Definition. Służy do tego takie urządzenie. Transmiter Netgear kosztuje około 350 zł. Jest wyposażony w złącze HDMI, za pomocą którego podłącza się go do telewizora, oraz dwa wyjścia audio, co umożliwia podłączenie zestawu z dodatkowymi kolumnami. Jest też wejście S-Video, ale nie będziemy go używać. Tu jest przycisk do włączania transmitera. Aby połączyć się bezprzewodowo za pomocą transmitera Netgear z telewizorem HD, musimy mieć laptopa wyposażonego w funkcję Intel Wireless Display, czyli na przykład takiego jak ta Toshiba Satellite Tecra A11. Taki sprzęt kosztuje około 3700 zł. Łączę teraz transmiter z telewizorem za pomocą kabla HDMI i dodatkowo można podłączyć do transmitera zestaw audio za pomocą takich złączy. Zapaliła się zielona dioda, to znaczy, że można już łączyć transmiter z laptopem. Teraz połączę laptopa z transmiterem Netgear Push2TV za pomocą funkcji Intel Wireless Display. Nasz transmiter został już wykryty przez system. Teraz nastąpi połączenie. Dzięki bezprzewodowej transmisji możemy nawet w dużym pomieszczeniu, bez użycia kabla, zrobić pokaz slajdów, pokaz filmów. Jak widzieliśmy, transmiter Netgear Push2TV umożliwia przekazywanie obrazu HD oraz wielokanałowego dźwięku z laptopa na telewizor. Sprzęt ten jest kompatybilny z laptopami produkowanymi m.in. przez Sony, Toshiba. One mają najwięcej modeli współpracujących z tym sprzętem, wyposażonych w funkcję Intel Wireless Display. Również Lenovo, HP, Samsung, Asus, Dell produkują po jednym, dwa modelu, które mogą współpracować z tym sprzętem.